Hej, cześć, witam na moim kanale i dziś będziemy robić makijaż na Halloween. Mm, jakby to ma być taki... Ma wyjść takie oko, jakby tu będziemy robić takie oparzenie? Mm, nie wiem. Oczywiście oświetlenie jest takie jak w tamtym roku mm, makijażu na Halloween. I w tamtym roku bardzo fajnie wyszło. Te karty i poszczał, nie? Yy, I w sumie produkty są takie bardzo domowe. Każdy powinien mieć w sumie. Yy, będziemy używać wody. Barwnik spożywczy, nie? Yy, możecie mieć też sztuczną krew, ale ja mam barwnik spożywczy. Chusteczkę. Zwykłą chusteczkę, no. Użyjemy też sobie paletki kolorów. Ja po prostu będę używać takiego cienia, już Wam pokazuję. Tego. Tego, może też tego i tego, no. Żeby tak sobie jakby podrażnić tą skórę, tam gdzie będziemy robić to oko. Tusz do rzęs. Tak, bo będziemy w jednym miejscu robić takie jakby czarne. Wiecie, że to będzie aż tak głębokie, że aż czarne. Ta krew jest taka czarna i oczywiście podkład. No. I to w sumie to tylko tyle, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, pędzel. Może być na przykład taki, jaki ja mam. Wzięłam taki jakiś większy, bo będziemy tą chusteczkę tym pędzlem jakby przybijać do skóry. No. I to są takie składniki, które każdy powinien mieć w domu, składniki, no, rzeczy. Bierzemy się do roboty. A więc bierzemy sobie chusteczkę, nie? Tak bierzemy sobie ją, jaką chcemy tą ranę, jakby wielką. Chcesz taką ogromną? Dobra, nie ma problemu. Nie moja sprawa. I obrywamy ją. Ja będę mieć coś takiego. Czekajcie, o. Dobra. Pięknie, super, wszystko. I teraz bierzemy sobie to tu, do oka. Wodę. Pędzel moczymy w wodzie. I przybijamy tą chusteczkę. Przybijamy, no, wodą. O, tak to wygląda. I to się trzyma. I to naprawdę nie jest jakiś ten. I to się trzyma. I jakby mamy już pierwszą warstwę, to teraz bierzemy, yy, Boże, więcej chusteczki i dajemy też na to. Oczywiście, że to musi być takie nierówne, każdy dobrze wie, nie? I y, dosyć, żeby to wystawało nam.
O, tu bardziej przybijemy, tu mniej. I w sumie już to super pięknie wszystko wygląda. Kurde, wygląda to tak. Wiem, na razie to nie wygląda tak pięknie, ale teraz musimy sobie jakby w środku to rozciąć. Takie dwie tury. O, widzicie? No i przybijamy znowu wodą. I teraz zaczekam sobie, jak to mi trochę wyschnie. I gdy yy, to już Wam wyschnie, to bierzemy podkład i będziemy to robić, żeby to miało nasz kolor skóry. Ogółem mi już to trochę wyschło i biorę sobie teraz podkład, na to daję. Może dla Was robię za wcześnie makijaż, bo Halloween to jest nie wiem kiedy, ale no nie wiem, w tym miesiącu chyba. No jeśli byście chcieli zrobić po prostu sobie dla zabawy makijaż czy ten, to Wam robię. Dobra, jest super pięknie wszystko. Teraz też zaczekam sobie, aż trochę ten podkład na tą chusteczkę wsiąknie i będzie git. Dobra, super mi już to wszystko trochę wsiąkło. Biorę tusz do rzęs. Yy, możecie też to kredką zrobić, czy eyelinerem. W sumie mogłam to zrobić eyelinerem. A dobra, mam przy sobie tusz, to robię to tuszem. Dobra, ja chcę tutaj mieć jakby tą głębszą ranę. I super już pięknie bierzemy barwnik. No i good. Leci. Dajemy sobie nasz barwnik spożywczy i palcem, na przykład jak ja, sobie go rozklepujemy.
No, fajnie to wygląda. W sensie, no, wiecie, pod jakim względem chyba. O, tu narysuję działko. Dolną powiekę sobie musimy odłożyć.
I zobaczcie. Dobra, teraz ostatni proces to cienie. Wow! Biorę sobie ten i tu po bokach go nakładam. Witam w serii. Wpadło mi coś do oka. Czy jakby barwnik spożywczy. Skończyłam to. Wygląda to tak, jak wygląda. I w sumie może być na Halloween. Nie jest to źle. Jak na Halloween to może być. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Subskrybujcie, lajkujcie i postaram się, żeby następny odcinek to już był yy, na grzyby, nie? Makijaż na grzyby. Wstawię go. Yy, pewnie nie będzie jakoś tam. Niektórzy wiedzą, co się stało pod koniec. Dobra, a więc do następnego i pa!